To piwko w niedzielę dobrze smakuje, Mariusz, bo chyba lubisz w niedzielę.
Oczywiście, że tylko będzie i nawet jeszcze bez śniadania dwa, bo do jednego nie będę siadał. <laughs> Słucham?
Jesteśmy po ważeniu przed galą KSW 70, z nami Mariusz Pudzianowski. Szarpnął tam Michał Materla, zbijając piątkę. Chyba się nie spodziewałeś. Jest tam trochę siły w tym bicku.
No oczywiście, że u Michała jest troszeczkę tej siły. Jest to 100-kilowy chłop, który trenuje od dawien dawna, od niepamiętnych czasów, nawet dokładnie nie wiem, ale na pewno z 20 par lat trenuje. Więc co by nie robił, to na pewno u chłopa takiego, który trenuje, musi być trochę tej siły. Co by nie było, zapasy, parter, boks, więc ja wiem, co to znaczy sportowiec czynny.
Tutaj rozmawialiśmy na ten temat z Michałem. Myślę, że środowisko sportu walki, Mariusz, nie daje ci wielkich szans przed tym pojedynkiem. Jak ty do tego podchodzisz? Bo nawet twoi klubowi koledzy, tak jak Daniel Omielańczuk, no twierdzą, że może być ciężki wieczór dla ciebie w sobotę.
Oczywiście, że może być ciężki. Michał z pierwszej łapanki nie jest, ale jak zawsze Mariusz mówi, tanio skóry nie sprzeda. Kiedyś też już byłem skazany z Pawłem Nastulą, że nie mam najmniejszego polotu, najmniejszych szans, a tutaj też niespodzianki były. Tak naprawdę kondycyjnie jestem dobrze przygotowany. 3 rundy z chłopakami 100-kilowymi, którzy naprawdę też u nas się tutaj w KSW biją i tutaj przepracowywałem. Żadnych kontuzji, nic nie ma, więc tylko trzeba wyjść, no i odpowiedź zrobić jutro przy tablicy.
To Mariusz, jak zareagujesz na słowa swojego trenera, który powiedział, że tej walki nie możesz przegrać?
Wiesz co, w MMA jest wszystko możliwe. Oczywiście, że wszystko dam z siebie, jak doskonale mnie znacie. Wiecie, że tanio skóry nie sprzedam i na pewno nie będzie to, że jeżeli delikatnie gdzieś mnie coś tam zaboli, od razu poddam się. Jeżeli będę widział, że naprawdę nie mam szans najmniejszych, no to jest to wiadome, instynkt obronny się wtedy włączy, a jeżeli tylko będę miał siłę, a wiecie, że do ostatku sił będę szedł i wojował, a mam nadzieję, że tak będzie. Jestem przygotowany na pełen dystans. Nie liczę na jakieś skończenie wcześniej lub cokolwiek, tylko naprawdę na pełen dystans, a już taki przedsmak, co mnie może czekać, miałem w Irlandii akurat. Michał toczył z Jayem trylogię. Michał Jay, bardzo dobry bokser, striker, no i jakoś nie mógł mnie ustrzelić, utłuc. No i całe pełne 3 rundy tłukliśmy się, że ledwo wyszedłem o własnych siłach z klatki.
A zdajesz sobie też sprawę z tego, że Michał jest takim zawodnikiem, z którym, no kolokwialnie mówiąc, trzeba do spodu, bo to jest taki chłop, który nigdy się nie poddaje.
No i podobnie jest ze mną, żeby mnie wziąć, znokautować przez 13 lat jeszcze na razie nikomu się nie udało znokautować. Może Michał będzie pierwszy, któremu się to uda, no ale ktoś pierwszy zazwyczaj tańczy niż ja. <laughs>
Mariusz, a czy uda się utrzymać nerwy na wodzy? Bo ty jesteś takim zawodnikiem, wiesz, że jak już wióry zaczynają lecieć, no to jest taka, no Łupanka, tak powiem, no.
Trudno mi powiedzieć, jak to będzie. Fajnie się mówi, fajnie się to wszystko mówi, gdy ja teraz tutaj stoję i emocje trzymam na wodzy. A gdy wchodzi się do klatki, czasami ten hamulec puszcza. Mam nadzieję, że ten hamulec w klatce nie puści i będzie wszystko trzymane na wodzy i tak, jak powinno być. Ale fajnie to ja tu mówię teraz. Dostajesz pierwszego strzała, jak to ktoś, jeden klasyk mówił, gameplan masz, dopóki strzała nie dostaniesz. Dostaniesz strzała, gameplanu nie ma i włączy się dopiero instynkt obronny albo hulaj dusza piekła i dyskoteka.
Mariusz, jeszcze parę kilo mniej i zastanawiam się, czy to jest świadome działanie, zbijanie wagi, czy taki efekt uboczny ciężkich treningów.
Jest to efekt uboczny ciężkich treningów. Ja żadnej wagi nie zbijałem, żadnej diety nie robiłem, tylko ciężkie treningi. Jeżeli śledzicie, a na pewno śledzicie, wiem, że śledzicie, bo gdzieś tam moje posty udostępniacie. Zaczynam od godziny 5:30 rano, kończę koło 22, więc wiecie, że ani jednego dnia nie przeleżałem. Może przez cały okres treningowy wyleciałem i tylko dwa treningi, a resztę cały czas mozolnie, systematycznie rzeźbiłem i rzeźbiłem. Może talentu nie mam, ale pracowitości nikt mi nie zarzuci.
Mariusz, czy kluczem w tym pojedynku będzie uniknięcie parteru, ale w takiej sytuacji, żeby nie wylądować na plecach? Bo Michał tutaj powiedział i faktycznie tak jest, że on jak złapie krucyfiks, jak złapie boczną, to jak to stwierdził nawet z tymi najlepszymi zawodnikami ze Szczecina, to trzeba koparkę wzywać, żeby gdzieś tam wyjść spod niego. Akurat jeśli chodzi o koparki, to ty masz doświadczenie, no ale wróćmy do tematu.
Oczywiście, że Michał jest dobrym zawodnikiem i parterowcem, w każdej płaszczyźnie potrafi się odnaleźć i boksersko, i zapaśniczo. Dłużej ode mnie jest technicznie, na pewno jest lepiej ułożonym ode mnie. No ale no tutaj znowu ja też mam kilka argumentów swoich, gdzie może być różnie i potrafię przyłożyć, potrafię znokautować, potrafię mocno skopać i potrafię też dobrze przewrócić. No nie tacy parterowcy, którzy byli dobrzy, nie mogli spode mnie wyjść. No a jeżeli położę się na nim, to będzie, żeby wyjść, to będzie musiał się dużo, dużo napocić, a jak już będzie chciał wyjść, to dużo energii straci, a potem wstaniemy i znowu się zacznie. Ktoś tam siłę straci wtedy.
2018 rok to był eliminator do tytułu mistrza KSW wagi ciężkiej z Karolem Bedorfem, czyli właściwie 4 lata od tego czasu minęły. Dzisiaj, patrząc na ranking KSW, jesteś na drugim miejscu, czyli właściwie tylko mistrz i zawodnik z pierwszego miejsca jest wyżej. Czy gdzieś już generalnie jest w głowie temat tego, żeby jeszcze raz ten tytuł zaatakować?
Więc to nie myślę o tym, o zdobywaniu pasów. Ja po prostu tylko chcę dawać dobre, fajne walki, żebym wyszedł bez kontuzji i kiedy nadejdzie ten czas, że już powiem dosyć, kończę, żebym wyszedł z tego wszystkiego bez kontuzji, bez większych urazów i zaczął sobie normalnie żyć.
Skoro nie myślisz o pasie, to może bardziej o Mamedzie Chalidowie, tak jak powiedział Martin Lewandowski.
Więc to wszystko się zdarzyć może. Zobaczymy, jak to wszystko się jutro potoczy. Przede wszystkim to już nie chodzi o wyniki. Ja chcę dać dobrą walkę. Może wygram, może przegram, nie przejmuję się tym, tylko mnie interesuje dobra walka. Jak już mam przegrać, to przegrać z klasą.
My wszyscy wiemy, że ty jesteś przygotowany na pełny dystans, ale tak zupełnie szczerze, Mariusz, wierzysz, że sędziowie punktowi będą musieli wskazać tutaj zwycięzcę? Ja osobiście nie wierzę.
Wiesz co, być może, że tak będzie. Każdy no, ma swoje granice, no 100 kg, 120. Ja z zawodnikami takimi jak Michał robiłem sparingi ostatnimi czasy z dobrymi. No i wiem, co to znaczy, no takich małych, mniejszych zawodników umęczyć. Jestem w stanie umęczyć prawie każdego, a mieliście już przesmak parę razy, że jestem w stanie zamęczyć i to zdrowo.
To pytanie padło już dzisiaj raz, ale było zadane Michałowi Materli, to może zadajmy jeszcze tobie, czy ten rozmiar w końcu ma znaczenie, czy nie? Czy te 16 kilo jutro będzie miało duży wpływ na to, jak ten pojedynek będzie przebiegał?
Oczywiście, że w pewnym znaczeniu ma to znaczenie akurat w sztukach walki takich. No zazwyczaj ten rozmiar ma znaczenie, gdy w wadze ciężkiej na przykład mieliśmy ostatnio Stoicza pojedynek z De Friesem. No 100 kg, gdy się po prostu położył na niego, akurat Stoiczowi niczego nie brakuje. Charakteru nie brakuje, ale jednak tych kilogramów mu brakowało, żeby gdzieś przepchnąć cokolwiek. Jak już się położył na niego, to ciężko miał wyjść i umęczył się strasznie. No i było jak było. No zobaczymy. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie po mojej myśli jutro.
A jakie jest wymarzone zakończenie walki dla ciebie?
O, oczywiście, że nie chciałbym tych trzech rund robić tak jak w głowie mam narysowane, że trzy rundy będą tak jak w Irlandii z Jajem, bo to po prostu albo ja sam wyjdę, albo chłopaki mi będą pomogli wychodzić z tej klatki. No fajnie byłoby skończyć w pierwszej rundzie gdzieś tam, pod koniec pierwszej rundy i wyjść zmęczonym, ale nie aż tak bardzo. Ale to tylko marzenie ściętej głowy tym razem.
Ja chciałem jeszcze spytać o to miejsce, w którym się teraz znajdujemy, bo ty już parę pojedynków w tej Atlas Arenie stoczyłeś. Jeżeli dobrze pamiętam, to przegrałeś chyba tylko jeden. Czy to ma jakieś dodatkowe znaczenie dla ciebie to miejsce? Dlaczego ty tutaj czujesz się tak wyjątkowo dobrze?
Wiesz co, nie ma to znaczenia, że ja się tutaj czuję dobrze. Po prostu tak wszystko się układa, los się tak układa, że dosyć często bardzo blisko mnie tutaj w tej Łodzi są moje takie pojedynki i wygrywam. Staram się te pojedynki zawsze wygrywać, tylko nie zawsze słoneczko mi zaświeci, a tutaj dobrze, bo skończymy galę o 24, a już o pierwszej w nocy mogę być w domu, w swoim łóżku.
Czyli nie będzie afterparty po wygranej.
Nigdy nie było afterparty, od 13 lat na żadnym afterparty nie byłem i <laughs> nigdy nie było tego.
A w niedzielę wstajemy o której godzinie?
Wiesz co, chociażbym chciał pospać, nie wiadomo jak to, przypuszczalnie 7 rano obligatoryjnie bym się obudził.
No to niech to piwko w niedzielę dobrze smakuje, Mariusz, bo chyba lubisz w niedzielę.
Oczywiście, że tylko będzie i nawet jeszcze bez śniadania dwa, bo do jednego nie będę siadał. <laughs>